Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym Grand Prix. No i będą to słoneczne Włochy. Zwiększamy poziom trudności do maksimum, więc będzie trudno, naprawdę będzie bardzo ciężko tutaj cokolwiek zdziałać, aczkolwiek będziemy starać się to zrobić. Tak więc zapraszam bardzo serdecznie na kolejne Grand Prix do słonecznej Italii.
Joining you from the splendid Tuscan Hills, we're broadcasting live from Mugello. We will soon be bringing you the start of the fifth race of the season in the MotoGP class. As you can tell from the live pictures we're bringing you, it's gonna be fine weather.
dwadzieścia dziewięć stopni to jest temperatura powietrza, a pięćdziesiąt dwa stopnie temperatura toru, więc naprawdę ogromna, ogromna temperatura. Pierwszy Lorenzo Marquez Pedrosa, Crutchlow, Rossi, Dovizioso na pozycji numer sześć, dalej Batista, Bradl, Espargaro, Hayden, Iannone, Spies, Smith, Depunier, Barbera, Edwards, Abraham, Hernandez, Petrucci, Oyama, Corti, Staring Games, Laverty, no i ostatni jest Pesek, tak więc za chwileczkę wystartujemy w kolejnym wyścigu. No i słoneczna Hiszpania, piękny, znakomity obiekt. Tutaj naprawdę będzie bardzo, ale to bardzo ciekawie. Jest już Staring przed nami, bardzo szybko wystartował. Oj, tutaj będzie bardzo ciężko, naprawdę bardzo, bardzo trudno, aby dorównać tempu tym właśnie zawodnikom, którzy jadą na poziomie realistycznym, więc będzie niezwykle, niezwykle trudno. Wciskamy się tutaj, aczkolwiek zobaczcie, już jesteśmy na ostatnim miejscu, choć tutaj jest już Staring za nami. Lewy zakręt, niezwykle, niezwykle trudno. Już ostatnia pozycja, naprawdę będzie bardzo ciężko, wciskamy się tutaj znakomicie. Jest Staring Pesek, tam za szeroko troszeczkę wyjechał Hernandez, no i tutaj lewy zakręt do hamowania, naprawdę bardzo, bardzo trudno jest od wewnętrznej. Kolejny prawy zakręt, a i tutaj bardzo, bardzo agresywnie jest Pesek, jest Hernandez. No bardzo, bardzo ciężko tutaj będzie utrzymać dobre tempo i przede wszystkim dobrą pozycję. Naprawdę będzie trudno, w sesji kwalifikacyjnej było piorunująco szybko, aczkolwiek było po prostu strasznie, strasznie ciężko i tych zawodników wyprzedzić. Ta przewaga tych zawodników była po prostu kolosalna, kolosalna. Tutaj znakomity prawy zakręt, bardzo ten zakręt lubię, bardzo dużo idzie nadrobić, a i za szeroko, delikatnie za szeroko. Jest tutaj kolejny prawy zakręt, dosyć, dosyć agresywnie na tych tarkach, ale tutaj tak naprawdę tylko tym możemy zdziałać tak dużo, aby tych zawodników wyprzedzić. Jest szesnasta pozycja, Edward przed nami, a i tutaj troszeczkę, troszeczkę musieliśmy tym hamulcem tylnym zahamować. Jest już pozycja piętnasta, więc naprawdę dajemy, dajemy radę, aczkolwiek ten poziom jest zbyt wysoki jak na moje umiejętności. Jeszcze, a i tutaj za szeroko uderzenie i zobaczmy, jedziemy po trawie. No ale na razie dajemy sobie całkiem nieźle radę. Przed nami jest Edward i Spies chyba, jeżeli dobrze. A i tutaj widzimy już bardzo agresywny atak, ale udany, co mi się bardzo, co mi się bardzo podoba. Marquez na pierwszej pozycji, drugi Rossi, Pedrosa, Lorenzo, Dovizioso, Crutchlow, Bradley, no i tam jest chyba Hayden, czy jakoś tak, nie wiem, nie pamiętam. Nieważne. E, tak więc Rossi teraz rekord okrążenia, zobaczmy, minuta czterdzieści osiem, to jest coś nieprawdopodobnego, bardzo szybko jedzie Valentino Rossi, jak i cała czołówka. E, jest już Lorenzo przed Pedrosą, więc tam wymieniają się pozycjami. E, naprawdę dzieje się tutaj bardzo, bardzo, bardzo dużo. E, no i my na piętnastej pozycji, za nami jest Abraham ze stratą trzech dziesiątych sekundy, a przed nami jest Smith na pozycji numer czternaście, więc w każdym bądź razie bardzo ciekawy wyścig, bardzo dużo się dzieje. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dalszej części. Jest Smith tutaj przed nami, a już za nami na pozycji numer piętnaście, my na pozycji czternastą wskakujemy, ale tutaj delikatnie za szeroko i zobaczmy, jest atak, ale udaje się utrzymać tą pozycję. Kolejny znakomity, ten, uwielbiam ten zakręt, prawy, bardzo szybki zakręt, około stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. E, aż brakło mi tchu po prostu, e, coś niebywałego. No i zobaczmy kolejny lewy zakręt, drugi sektor, niezwykle trudny. E, trzeba tutaj naprawdę mocno uważać, e, ale radzimy sobie, jest trzynasta pozycja. No ale mimo wszystko poziom trudności zbyt wysoki na umiejętności, którymi teraz dysponuję, więc, więc ten poziom jak najbardziej zmniejszymy o jeden, o jeden po prostu w dół, będzie poziom ciężki. A i tutaj troszeczkę, troszeczkę ścinamy ten zakręt, jest Spies przed nami na pozycji numer dwanaście. No i zobaczmy dohamowanie do tego lewego zakrętu, ależ tam było niebezpiecznie, coś nieprawdopodobnego. Espargaro z Batistą, incydent wyścigowy, Batista crash, czyli właśnie widzimy. No i zobaczymy, jak wygląda pierwsza tutaj linia. Marquez, Rossi, Lorenzo, Pedrosa, Dovizioso, Crutchlow. No i zobaczmy siódma pozycja. A i co się tutaj dzieje? O matko boska, jaki wypadek niesamowity! Zobaczmy, jak wygląda motocykl z połamanymi nogami, rękami, z uszkodzonym kręgosłupem. Jedziemy dalej. No i co tutaj się będzie dało, dalej działo w tym wyścigu? Iannone przed nami na pozycji dwunastej. Coś nieprawdopodobnego. Kolejny kierowca odpada z tego wyścigu, ależ nieprawdopodobna historia. Wylecieliśmy około stu, stu pięćdziesięciu metrów w przód. Kolejny kierowca z przodu, jak widzimy, już nie jedzie w tym wyścigu. No i tutaj ten motocykl niesamowicie zniszczony, więc bardzo ciężko będzie dotrwać do końca tego wyścigu. Jest jeszcze kolejny kierowca tam z tyłu, który właśnie zakończył swoją przygodę z tym torem. Jest coś niebywałego, ależ potężne uderzenie. Tak więc to jest poważny problem. Jeszcze tutaj uderzenie Petrucci! Kolejne uderzenie, więc Bert niesamowicie poobdzierany. Awaria techniczna motocykla. No, można się było tego spodziewać. Zobaczmy, jak wygląda tylnia opona. To jest nieprawdopodobne, co tutaj się dzieje. No to było po prostu kolosalne, wręcz powiedziałbym niewiarygodne uderzenie. Marquez pierwsza pozycja, Valentino Rossi drugi, Jorge Lorenzo na pozycji trzeciej, Dani Pedrosa czwarty, Dovizioso piąty, Crutchlow szósty, Nicky Hayden siódmy, Andres Iannone ósmy, Hiroshi Oyama na pozycji dziewiątej. Coś niebywałego. Ja, moi drodzy, was zapraszam bardzo serdecznie na kolejny, mam nadzieję, bardzo ciekawy odcinek. Tak więc trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!